Witam, to ja po przerwie, chociaż to nie jest przerwa, bo ja tak wrzucam filmy co 8 miesięcy. Dzisiaj porozmawiamy o TikToku, no bo o czym innym na tym kanale się rozmawia, prawda? O TikToku z kanału Dress Code, chociaż no nie do końca z Dress Code, bo to chyba od członka tego kanału, tam i Ines, jeżeli dobrze się orientuję. Jeżeli nie, to przepraszam, ale nie obchodzi mnie to tak szczerze. No to Dress Code to na YouTubie to mają ponad 67 tysięcy subskrybentów. Na TikToku nie znam ich liczby, ich nie poznam, bo mnie to nie obchodzi, po raz kolejny powtórzę. No, dziękuję, że wysłuchaliście ten przedłużany wstęp, ale zaczynamy.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Cebulę, nie?
Cebulkę, tak.
No niestety nie ma. Wszystkie, co przekrawaliśmy, były zepsute i no nie zrobimy wam.
No i jak tutaj widzimy, jakaś restauracja czy tam knajpka, owi dress code'zi, zgaduję, podchodzą do tej pani, pytają się o jakąś cebulkę, no i niestety, jak to bywa w gastro, jeden składnik zawiódł, co było cebulą akurat, czyli dosyć ważny składnik w tej potrawie cebulowej.
Were you looking for me? Yeah, sit down. We have quite a serious problem.
No, nie dało się jej zrobić, bo zabrakło cebuli, bo tam się popsuła, czy tam inny wyczyn.
We ran out of supplies last week. What?
No i zobaczymy, co stanie się dalej.
We're doing great. Look at that goulash.
O.
A.
No dobra, to przynajmniej sobie zrobię zdjęcie, jak ona wyglądała, dobra?
Dobra.
Tomato.
O.
But I think we're all going to have a good sleep tomorrow.
Proszę bardzo, tak wyglądała
No i tutaj chłop, nie wiem kto to, nazwijmy go chłop.
The winter is coming, and we need to prepare as best as possible.
Chłop tam robi zdjęcie, w cudzysłowie oczywiście, bo nagrywa film, tej cebuli.
So, I have to bring supplies from your old house or be eaten as punishment, right?
No, wygląda znakomicie, bardzo zachęcająco.
Well, when I was discussing it with Frank, he proposed to eat you first.
Nie wiem, czy to jest prażona, czy tam smażona, czy tam, nie wiem, gotowana.
What a jerk. Is there someone else who would like to eat me?
Ja nie znam się na kuchni, choć ironicznie mieszkam w niej. W sensie żyję, śpię, o, tak to będę nazwać.
Hard to say, but I heard Leela saying that you are as sweet as honey.
No, se robi tam filmik, no, dosyć niewinnie, prawda? No, nie udało się kupić danego produktu, to zrobię sobie film, w sensie zrobię sobie zdjęcie tego plakatu, w cudzysłowie oczywiście, no bo to film. I sobie pójdą, nie? No, coś, co się może wydarzyć dalej? Co się mogło wydarzyć, że ja nagrywam ten film? No, wszystko idzie na razie spokojnie i niewinnie. No to patrzcie.
cebula, natomiast niestety nie dostaniemy cebuli. Idziemy.
Uważam, że jest to abstrakcja, że jechaliśmy tutaj specjalnie pół godziny.
No cóż, jak widzicie, abstrakcja. Abstrakcją jest dla tej pani, dla tej koleżanki, że w gastro, w sensie w kuchni czegoś zabrakło, coś się popsuło i nie można było dostać po prostu danej potrawy, no bo się coś popsuło. No i ona zmarnowała magiczne, ogromne, straszne 30 minut dojazdu. Nawet nie piechotą, tylko dojazdu. Rozumiecie to? 30 minut to nawet nie jest jedna lekcja w szkole. 30 minut to tak naprawdę to niezbyt długi okres czasu. 30 minut to Chłopie, panie i ta. To nie jest długi czas. W niektórych restauracjach czekasz 30 minut na przystawkę. No to jeżeli dla ciebie absurdalne jest to, że w kuchni czegoś zabrakło, no to nie wróżę ci zbytnio dobrych relacji z gastro i innymi ludźmi związanymi z tym czymś.
Pani, która nas obsługiwała, wiedziała, że jedziemy tutaj kamperem, bo jej to powiedzieliśmy. I nawet nie zadzwonili nam powiedzieć, że cebuli nie ma.
<laughs>
No i tutaj jest taki dziwny fragment, no bo ona się tam skarży, że czeka, że jechała tutaj to 30 minut. No i pani do nich nie zadzwoniła i nie poinformowała ich, że nie ma cebuli. No i to też jest strasznie dziwne, bo raczej nie dzwonisz do restauracji, nie wiem, do jakiejś pizzerii, nie siedzisz sobie w domu i takie, o dobra, chyba sobie pójdę na pizzę, tylko czekaj. Dzwonisz do lokalu i mówisz, no siema, ja na pizzę przyjadę tam za jakieś 30 minut. Oni mówią, no spoko. No i się rozłączasz. Ja myślę, że oni tutaj zamówili telefonicznie i tutaj się wkradł pewien błąd u pracy tej pani, no bo jeżeli jest zamówienie założone telefonicznie, prawda? No to jak nie da się stworzyć tego zamówienia, w sensie ugotować, no to raczej właściciel restauracji czy tam kucharz oddzwoni do klienta, no i halo, no siema, ogólnie nie ma cebuli, nie? No słabo, ale no nie będzie tego cebularza. No słabo wiem, ale no sorki memorki. No i tak to powinno wyglądać. Też pamiętajmy, to mógł być zwykły błąd, bo błąd jest rzeczą ludzką. Nie, oni tutaj chyba zapomnieli, że oni nie są jedynymi klientami w tej restauracji i w ciągu ich zamówienia mogło najść 15 kolejnych, więc no tutaj nie ma się o co wściekać. Po prostu się wkradł błąd ludzki. Oczywiście zakładając, że oni złożyli zamówienie telefoniczne, bo jak nie zamówili zamówienia telefonicznie na tą cebulę, no to to abstrakcyjne jest dla mnie, żeby dzwonić do jakiejś restauracji i no przedstawiać siebie i mówić, no siema, no wbijemy do restauracji za jakieś 30 minutek, nie? No to jest absurdalne, więc myślę, że tu się po prostu wkradł zwykły błąd ludzki.
No.
My tu przyjeżdżamy, podchodzimy do lady, a pani, wy potem cebula. No nie zrobię.
Z tą wypowiedzią, że wy po tą cebulę? No nie zrobimy wam. Tu też taka manipulacja, ulubione słowa YouTube'a tego naszego polskiego. No bo nawet jeśli coś takiego powiedziała, no to tam po tym było nawet widoczne na początku nagrania, że ona mówiła, no że tam się cebula zepsuła, czy tam skończyła. No. Więc nie ma się o co wściekać, tu po prostu się wkradł błąd ludzki. I tutaj ich reakcja jest No słaba bardzo i no myślę, że to też takie podejście trochę nieempatyczne. Oni myśleli, że są pępkami świata, choć nie są.
Powiemy wam.
Bez kitu teraz z perspektywy czasu uważam, że mega chamskie.
No właśnie tak twoja reakcja mi nie pasowała, więc...
Nie, bo ja byłem taki, a no dobra, no spoko, lecimy dalej. Ale teraz mam taki, przecież serio, my tu jechaliśmy pół
No i chłopie, twoja reakcja była w 100% poprawna. W tym restauracyjnym zamęcie może się tak zdarzyć, że po prostu czegoś zabraknie. No a wy nie macie 5 lat, że będziecie czekać pod ladą i tuptać nóżką i krzyczeć, że wy to chcecie i chcecie. Dlatego powinno być takie, no spoko, no luzik, lecimy dalej. Ta restauracja tak bardzo niczego wam nie zmieni w tym życiu. Ja nie wiem, może ta cebula jest dobra, ale raczej to nie jest jakiś boski poczęstunek, który musicie zjeść dzisiaj. Możecie po to się wrócić jutro czy pojutrze, kiedy cebula będzie.
godziny.
I zapomniałeś chyba, że dzwoniłeś tam, co nie?
I dzwoniłem tam, jakby jak wyjechaliśmy.
No i cóż, dzwonili, czyli pewnie złożyli zamówienie, bo jak dzwonili bez chęci zamówienia tej cebuli, no to to jest dziwne i raczej głupie. I dzwonili tam i zapowiedzieli i nie było, czyli pewnie się wkradł po prostu zwykły błąd ludzki, już to powiem czwarty albo trzeci raz. No i mega dziwne jest to dla nich, że oni jako jedni z klientów nie dostają czegoś. Nie dostają czegoś, chociaż jechali tu aż pół godziny. Dla mnie ten argument jest wręcz absurdalny. Jak już wspominałem, pół godziny to nawet nie jest jedna godzina lekcyjna. Naprawdę to pół godziny was nie zbawi. Wy nawet pewnie, no, nie poszli, no. Raczej przejechali się autkiem, co było też pewnie przyjemne, no bo jest trochę zimno, chociaż już jest po 10 stopni.
Nie no, mega
Mega dziwne. Mega dziwne. Podsumowując, ten film to strzał w kolano, nigdy nie powinien powstać. Nie mogliście kupić cebuli, nie mogliście nagrać, nie ma filmu. Dziękuję, koniec filozofii. Ja wątpię, że taki książulo, kiedy nawet był ostatnio przy tam kebabowni tam w... no tam w jakimś mieście i Zara Kebab? Zoro Kebab? No i to było zamknięte i on nie płakał. Nie płakał, powiedział, ajajaj, no szkoda, no to lecimy do kolejnego, lecimy dalej. Bo jeden chłop miał właśnie tutaj taki mindset, no ale dostał piru piru w głowie, no i oburzył się.
Oburzył się na 30 minut zmarnowanej drogi. Absurdalne, głupie, no i przede wszystkim trochę to żałosne. Dziękuję.